Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się kolejnym zadaniem pobocznym na poziom 15. Problemy grabarza. Rozmawiamy z Telmysem poniżej karczmy w Trentis. Witaj, witaj, szukam pracy. A po co tej pracy szukasz? Ja haruję jak wół i lipa. Już lepiej pałkę wziąć i na gościniec wyjść. <clears throat> Tak się składa, że jestem dobry w rozwiązywaniu problemów. Może to i jest rozwiązanie. Powiedz mi, czy wiesz, czym ja się tutaj zajmuję? Handlem, piciem, pracą, narzekaniem, nie mam pojęcia. Pracą? Jesteś spostrzegawczy jak kura, która idzie pod topór. Jestem garbarzem, znaczy skórami się zajmuję. Ach, i tak nie mam sił. Na czym polega twój problem? Mam mały warsztacik, rozumiesz? Nie mam wiele pieniędzy, ale skóry dobrze garbuję. Mam problem, bo wydałem dosyć dużą ilość złota na zapas skóry i parę narzędzi, które będą mi potrzebne, by przyjmować lepsze zlecenia i pracować wydajniej. Opowiedz mi o swojej pracy. Wykonuję różne rzeczy ze skóry. Sakiewki, buty, paski, czasem uprzęże, obicie na krzesło, kurtkę od święta. Moja praca polega na tym, aby odpowiednimi sposobami oddziaływać na skórę fizycznie i z pomocą płynów. Dzięki temu wszystkiemu staje się bardziej odporna na wszystkie możliwe czynniki. Słucham dalej. Dużo też zależy od tego, z jakiego zwierza jest skóra i do czego ma służyć klientowi. Potrafię odpowiednio zachować wilcze futro, mimo że nie prowadzę futrzarni, tylko garbarnię, a ze skóry gada wykonam buty. Wiadomo, im trudniejsze zadanie, tym więcej biorę za pracę. Opowiedz mi o swoim problemie. Jestem załamany, bo gość, z którym ubijałem interes, gdzieś się ulotnił. Pukałem do drzwi jego domu wielokrotnie i nikt nie otwiera. Boję się, że mnie oszukano. Szukasz pracy? Więc proszę cię, idź go poszukaj. Spróbuj jeszcze raz w jego domu, to niedaleko. A co jeśli go nie znajdę? Spróbuj się dowiedzieć czegoś w dokach. Transport miał przybyć drogą morską. Co dostanę w zamian? Pracuję ze skórą. Wykonam dla ciebie coś porządnego. Dobra. No to idziemy odwiedzić dom kontrahenta. Są zamknięte, pukam. Nikt nie odpowiada, walę pięścią. Cisza, najwidoczniej nikogo nie ma w środku. Okej, więc biegniemy do portu. <clears throat> No i sprawdźmy, czy Flavio coś wie. Gdzie on jest? Jest. Ho, ho, szczurze lądowy, czego szukasz w śmierdzącym porcie? Witaj, kiedy przypłynął ostatni transport? Parę godzin temu. Szukam narzędzi dla garbarza. Jak ktoś zamawia jakiś sprzęt, to zawsze z kompanii handlowej Tildrauga. Przybyło kilka takich skrzyń i czekają na odbiór. Jeszcze nikt się po nie nie zgłosił? Kto jest odbiorcą? Teraz widzę w notatkach, że transport kilka razy zmieniał odbiorcę. Niejaki Antirin jest obecnie właścicielem ładunku. Jak dotąd nie zgłosił się. Ktoś coś kręci. Dziękuję za pomoc.
No to wracamy do Telmysa. Wracam z doków. Coś jest nie tak. Odpowiadaj, przyjacielu. Co ustaliłeś? Magazynier mówi, że transport dotarł i kilkakrotnie zmieniał właściciela. Nadal tam leży, nikt nie przyszedł go odebrać. A w domu, który ci wskazałem, byłeś? Tak, zamknięte i nikt nie otwiera. Jasna cholera, oszukano mnie. Muszę odzyskać te towary. Pomożesz? <clears throat> Pomogę, ale nie za darmo. Bardzo dobrze. Rozumiem, że za darmo pracować nie przystoi. Porządny pas dla ciebie wykonam. Chcę, abyś spróbował dostać się do środka domu tej szui. Czuję, że on tam siedzi. Zobaczę, co da się zrobić. Ciągnę drzwi z buta. Zamek ulega i drzwi otwierają się z trzaskiem. No to wchodzimy. A ty to kto? Jakim prawem włamujesz się do naszego domu? Mieszkacie tu we trójkę? Nic tobie do tego. Ten dom wyraźnie nie jest wasz. Gdzie jest właściciel? Głuchy jesteś, cymbale? Wynocha! Włamał się bandyta i dochodzenie robi. Jestem tu z konkretnego powodu. A co trzech uzbrojonych ludzi robi w zamkniętym domu? Dość tego przesłuchania. Chłopaki? No nie cenią sobie swoich zębów. Sami są sobie winni. Bye bye. Rozejrzyjmy się, czy gdzieś tu coś znajdziemy. Piwnica. Mężczyzna jest martwy. Badamy ciało. Nieznajomy został zabity kilkoma pchnięciami wąskiego miecza albo sztyletu. Przeszukujemy kieszenie. W spodniach zabitego jest jakiś przedmiot. Zabieram go. Plakietka. Cudownie. Stój gdzie stoisz, aresztuję cię pod zarzutem włamania i morderstwa. To nieporozumienie. Wiem co widzę, nie rób scen albo przedziurawię cię halabardą. Mówię prawdę, Telmys może potwierdzić, pracuję dla niego. Telmys? Garbarz? Grabarz? Garbarz? Sprawdzimy to, a tymczasem dawaj łapska. Dajesz się skuć i wychodzicie. Co jest? Czemu strażnicy mnie tu przyprowadzili? Telmysie, niech pan wyjaśni straży, że jestem niewinny. Niewinny? Co się stało? Złapałem go w tym domu, do którego się włamał i zabił lokatorów. Twierdzi, że dla ciebie pracuje. Co masz do powiedzenia w tej sprawie? To, co on mówi, to prawda. Opowiem, jak było. Tak było.
A już myślałem, że złapaliśmy mordercę. Panie Telmys, jesteś pan dobrym człowiekiem. Nieraz kupowałem od pana sprzęt. Jednak bez dowodów. Zaraz, wyciągam z kieszeni małą kartkę z dziwnym znakiem. Hej, to emblemat kopalni handlowej Tildrauga. Od nich kupiłem narzędzia. Skąd to masz? Znalazłem ciało jakiegoś faceta w piwnicy. Przeszukałem to i miał to przy sobie. Sprawdzimy doki i towar, o którym mowa. Jeśli wszystko okaże się być zgodne z waszymi zeznaniami, to odzyskasz narzędzia, panie Telmys. Co do ciebie, to na razie puszczę cię wolno, a teraz wynocha mi stąd. Muszę zabezpieczyć teren. Dziękuję bardzo. Zobaczymy się później. Witaj, było gorąco. Napędziłeś mi stracha, ale koniec końców odzyskam narzędzia. Uff, tak zdecydowanie zasługujesz na ten pas. Trzymaj. Nie wahaj się przyjść kiedyś na wódkę. Dzięki raz jeszcze. I ja również dziękuję. I tym samym skończyliśmy misję. Otrzymaliśmy ćwiekowany pas energii i mocy oraz 1050 doświadczenia. Rzućmy okiem, cóż to za cudowny pas. Moc plus 1, kondycja 88. No nie przyda się. Tak czy inaczej, to już koniec na dziś. Jeśli podobają się Wam moje materiały, zostawcie po sobie jakiś ślad. Suba, lajka, komentarz, cokolwiek. Dzięki za uwagę. Do następnego razu. Cześć!